Czy z porady laktacyjnej można skorzystać jeszcze w trakcie ciąży? Oczywiście, że tak i bardzo serdecznie to polecam, zarówno w formie stacjonarnej, jak i w formie online. W formie stacjonarnej dodatkowo badamy piersi, brodawki. Ja pokazuję, jak przy Twoich konkretnych piersiach i Twoich brodawkach można najbardziej korzystnie przystawić dziecko do piersi. Możesz sobie to poćwiczyć. Natomiast w przypadku konsultacji online jedynie ten element jest pominięty, natomiast całe to spotkanie przedporodowe, to tak zwane przygotowanie do karmienia piersią, to przede wszystkim wyposażenie Ciebie w niezbędną wiedzę, która umożliwi Ci przetrwanie pierwszych dni laktacji, pierwszych dni w szpitalu i nie popsucie sobie tego dobrego startu w karmieniu piersią. Jeżeli chcesz umówić się na taką konsultację, link zostawię Ci w komentarzu do tego shortsa. Zapraszam, do zobaczenia.